Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym haulu lumpeksowym. Kochani, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Kochani, mała, krótka taka informacja. Poczekajcie, coś mi oko boli. Dobra, chyba jest ok. Dobra, jakoś mogę funkcjonować. Kochani, więc tak, nie wiem co Wy na to, ale postanowiłam, że projekt 360 skończę sobie w zaciszu domowym, czyli teraz nie będzie się on pojawiał w każdym, praktycznie no, cały czas się pojawiał, w każdym filmie był, więc stwierdziłam, że ja skończę ten projekt, bo już tam zostało naprawdę niewiele tych elementów, a tak naprawdę by Was to zanudziło. Ja Wam pokażę po prostu już efekt końcowy, dlatego że gdzieś też zaczęło mnie to już męczyć, te przyczepianie szpilek, no więc wolę to sobie zrobić w zaciszu. Jestem takim człowiekiem, że robię wszystko w zgodzie ze sobą. I tyle. Także on wisi sobie tutaj, ale ja chciałabym na spokojnie to sobie porozmieszczać. A tutaj zostały tak naprawdę takie drobne elementy, taka drobnica i to myślę, że by Was zanudziło. Pokażę efekt końcowy, tak jak obiecywałam, tak też się stanie. I no to jest taka moja decyzja, po prostu. Dobra, kochani, na chwilę przeniesiemy się do second handu. Jakieś takie małe chyba nagranie będę miała z samochodu dla Was. No dobra, zobaczycie, pewnie przywitam się z Wami jeszcze raz. Także na chwileczkę przeniesiemy się gdzie indziej. Kochani, stoję na czerwonym świetle, więc pomyślałam sobie, że już teraz zacznę do Was coś tam mówić. Witajcie, moi drodzy. Jadę dzisiaj do Tania Odzież Retro na dostawę. Wyjątkowo. Jakoś tak ogarnęłam się z samego rana o 5, przy czym tak, bo pracę zaczynam o 7, dlatego do 15, dlatego o 15 już muszę być zawsze gotowa, chcąc jechać do jakiegoś second handu. Także dzisiaj wybieram się na dostawę. Mam nadzieję, że zaraz coś fajnego znajdę.
No fajne rzeczy kupiłam, Boże, jak mi włosy sterczą. Fajny, fajny szlafrok. Taki błyszczący, będziecie widziały go na nagraniu. Już teraz nie będę Wam tych rzeczy pokazywała. Chciałam Wam pokazać w samochodzie i zrobić takie wstawki w postaci już nagranych stylizacji, ale pomyślałam sobie, że jadę dalej, bo mam jeszcze dużo rzeczy do załatwienia. Muszę jechać kupić Frankowi piasek kinetyczny, bo sobie zażyczył. Matko, znowu będzie co sprzątać. Ale dobra, dziecko zdrowe to najważniejsze. Kochani, zakupy może nie były jakieś wielkie, ale kupiłam bardzo fajne rzeczy. Zacznę teraz od stylizacji, którą mam na sobie. To była sukienka jeszcze do wczoraj, natomiast teraz stała się ta rzecz bluzką i bardziej mi się podoba. Dziwna sprawa, ponieważ mam na sobie jeansy, a wiecie, że ja za jeansami nie przepadam, ale jeszcze te są w miarę takie wygodne. Jakoś tak mnie naszło dzisiaj. Akurat dzisiaj jest ten dzień, kiedy miałam ochotę i potrzebę założenia właśnie jeansowych spodni, co się nie zdarza, bo nie lubię. Przestałam lubić po prostu jeansowe spodnie, no i mam ich tak naprawdę garstkę.
No ale jakoś tak dzisiaj miałam ochotę, więc je sobie założyłam. No i za chwilę też, jak już ta stylizacja Wam się wyświetli, tutaj będę chyba sobie zmieniała buty, natomiast no gdzieś założyłam te czerwone, ale później zobaczyłam, że zielone takie klapki fajnie też wyglądałyby do tej stylizacji. Będę miała dzisiaj dla Was nagranie, jak powstała ta bluzka, <laughs> czyli takie szybkie nagranie. Najpierw jednak zacznę od takiej kurtki, bo w momencie, kiedy będę pokazywała Wam stylizację z kurtką, to tam zrobię ten swój magiczny palec, pokażę, że coś jeszcze się będzie działo i wówczas będzie kawałek nagrania z tego, jak sukienka zmienia się w bluzkę. Więc zacznę dzisiaj sobie od końca, dzisiaj wszystko robię odwrotnie. Zawsze zaczynam od tej strony, a dzisiaj zacznę sobie od końca. No więc jako pierwsza taka kurtka w przepięknym różowym kolorze, jest to bardzo stara rzecz, troszeczkę muszę ją naprawić w jednym miejscu, bo widzę, że tutaj się coś pruje. Jest ona, ja bym powiedziała, różowo-czerwona. A dlaczego? Dlatego, że ma czerwony zamek i dlatego mówię, że jest czerwono-różowa, różowo-czerwona. Jest to taka kurtka kreszowana, taki stary materiał, z tyłu tak się prezentuje. Ja ją kupiłam ze względu na kolor, ponieważ ten kolor bardzo mi się podoba, a jeszcze w połączeniu z czerwienią to jest taka petarda. Też ze złotym kolorem będzie przepięknie ta kurtka wyglądała, ale również próbowałam ją zestawić sobie z fioletowymi takimi delikatnymi kozakami w takim bardzo jasnym kolorze, takim lawendowym, lilowym, coś takiego. Także ten kolor naprawdę fajnie będzie wyglądał z różnymi innymi kolorami, nawet takimi bardzo mocnymi jak pomarańcz. Też bardzo ładnie będzie to ze sobą współgrało. No i kochani, w tym właśnie podczas nagrywania tej stylizacji, tam chwilę jeszcze takiego nagrania, czyli pokazałam, jak po prostu z sukienki zrobiłam bluzkę. Banalna sprawa, wystarczyło sobie tylko wziąć nożyczki i obciąć. I to jest dla osób, które tak naprawdę nie mają maszyny do szycia na przykład, a też chciałyby coś przerobić. Zajrzyjcie do swoich szaf i tak naprawdę na pewno znajdziecie coś, co można tylko i wyłącznie obciąć, można sobie coś postrzępić i będziecie mieć nową rzecz. Na przykład w czymś nie chodzicie jakiś dłuższy czas, wystarczy mieć nożyczki i po prostu zrobić małą modyfikację, a gwarantuję, że rzeczy zyskają w ogóle, zmienią charakter i będziecie mieć po prostu nową rzecz. To jest sprawdzony przeze mnie taki patent. Zresztą ja uwielbiam wszystko ciąć, przerabiać i tak dalej. To jest moja pasja największa na świecie. Ja tym żyję, tak jak już Wam to mówiłam. No i nożyczki to jest gitara, to jest, Boże, maszyna do szycia to moja gitara, nożyczki też mi są bardzo, bardzo potrzebne i tyle. Teraz, kochani, taka koszula, takiej jeszcze nie miałam w swojej garderobie, już teraz mam bardzo szalona. To jest naprawdę <laughs> taka rzecz, która nie dość, że się świeci, bardzo mocno połyskuje, no jest po prostu jak płyta CD.
Tak, ja lubię takie rzeczy i ta rzecz mi się spodobała, lubię kombinować sobie. Tutaj akurat założyłam w tej stylizacji czekoladowe kozaki, ale tak sobie myślę, że to nie jest jeszcze spełnienie moich wszelkich oczekiwań co do tej stylizacji, więc będę sobie jeszcze kombinowała z tą koszulą na pewno. Tak sobie myślę, oczami gdzieś tutaj patrzę, zerkam na moje buty. Nie chcę iść w żaden czarny kolor, nie chcę iść w tak jakby w stonowanie, tylko bardziej bym tutaj jeszcze zaszalała. Może wydobyłabym kolor fioletowy albo żółty z tej koszuli. Chociaż żółty niekoniecznie, ale fiolet byłby, myślę, bardzo fajnym rozwiązaniem. Także ja jeszcze sobie będę kombinowała. Jeżeli chodzi o tę koszulę, mamy tutaj też kolorowe guziki, więc to jest totalne szaleństwo. Teraz, kochani, coś takiego i to było widoczne raczej na nagraniu ze sklepu. To jeszcze wymaga ode mnie pielęgnacji, bo gdzieś to jest skosmacone. W zestawie tutaj było coś takiego, taka ozdoba. Tutaj są po prostu dwa guziki i dzięki temu możemy sobie tę rzecz zaczepić z perełek, ten łańcuszek. To jest taka właśnie ozdoba, która podoba mi się. To jest za szerokie. Mamy tutaj szlufki, był pasek badziewny. Wyrzuciłam go od razu i teraz tak, albo ta bluzka będzie zwężona, albo zrobiłam taki patent, który koniecznie musicie zobaczyć przy użyciu bransoletki takiej z perełek, więc jak będzie stylizacja, to od razu sobie zobaczcie. Ja w międzyczasie coś tutaj będę opowiadała, bo chyba w trakcie nagrywania tej stylizacji też do Was chyba przemówiłam. Tak mi się wydaje, więc nie mogą się dwa głosy moje na siebie nakładać. Także niech się wyświetli ta stylizacja. Póki co. Mamy tutaj dwie szlufki. No i ja to wykorzystam, kochani. Mam tutaj też bransoletkę taką z pereł i sobie teraz będę robiła ozdobę. I przy okazji będę nadawała kształt tej koszuli. Dobra, mniej więcej równo. Także gotowa stylizacja.
No i tam, jak widzieliście, zrobiłam po prostu przy użyciu bransoletki bardzo prostą rzecz. Dlatego te szlufki tutaj zostały, ja ich nie odpruwałam. No w momencie, kiedy ja zwężę tę rzecz, no to te szlufki też automatycznie znikną, ale bardzo lubię ściągać sobie materiał właśnie tak do przodu, już kiedyś Wam to pokazywałam i na przykład jak nie macie jakiejś bransoletki, to wystarczy jakaś broszka od biedy agrafka i też sobie w ten sposób ściągniecie ten materiał i będzie się dana rzecz fajnie układała. Więc tutaj też taki Taka opcja dla osób, które nie mają maszyny do szycia. Na przykład nie lubią też zwężać ręcznie, nie mają do tego po prostu głowy, ochoty i tak dalej. Więc tutaj moja propozycja: broszka, bransoletka, cokolwiek, kawałek sznurka, nie wiem, jakieś wstążeczki nawet, najbardziej pasowałaby tutaj biała. I już sobie tutaj możecie zwęzić bez użycia maszyny do szycia w dosłownie parę sekund. Macie tak naprawdę nadany kształt, talię podkreśloną i tyle. Kochani, teraz jeansowa koszula. No takiej też jeszcze nie miałam w swojej garderobie, już teraz mam. Bardzo mi się spodobała. Co prawda tutaj w tej stylizacji ona jest tak troszeczkę schowana. Bardziej zależało mi, żeby ona była wypuszczona, bo ma dość ciekawy kształt. Natomiast z tą spódnicą nie szło tego wystylizować za bardzo i też będzie ta stylizacja raczej do poprawki. Jest ona ogólnie w porządku. Też krawat tutaj założyłam, więc ta stylizacja jest taka dodatkowo dopełniona, podkreślona, znaczy nie podkreślona. Krawaty to jest taka moja biżuteria specyficzna. Wiem, nagram dla Was filmik o krawatach wkrótce, to znaczy taką wstawkę do filmu, ale to pod koniec, myślę, tygodnia. Więc, kochani, koszula jeansowa, tak naprawdę ta jest taka bardziej, no jeans, no coś bardziej takiego luźnego, można powiedzieć, sportowego, gdzieś zahaczającego o sportowy charakter. Natomiast przez to, że założyłam tutaj ten krawat, no to ta koszula zrobiła się taka bardziej szlachetna i dlatego zdecydowałam się na taką spódnicę, ponieważ pierwotnie myślałam o innej stylizacji, w ogóle nie chciałam zakładać krawata, tego akurat, który tam jest na nagraniu, ale jakoś tak ta spódnica też kolorystycznie taka jest stonowana, gdzieś tutaj pasowała do krawatu. Krawatu. Więc już tak zostało, ale też będę sobie tutaj kombinowała z tą koszulą. Na pewno, dlatego że zależy mi na tym, żeby ona była jednak wypuszczona. Teraz, kochani, bardzo ładna cekinowa sukienka, która jest praktycznie w moim rozmiarze, można tak powiedzieć, że gdzieś jest dla mnie dobra. Z tyłu tak się prezentuje, to jest taka cieniowana sukienka, bo gdzieś tutaj mamy wstawkę z takich jaśniejszych cekinów, no i na dole są takie bardzo, bardzo szalone cekiny, a tutaj wszędzie są takie lodowe, srebrne. To jest moja propozycja dla mnie samej na Wielkanoc, pierwszego dnia świąt. Oczywiście stylizacja taka domowa i ewentualnie wyjazd na śniadanie do rodziców. Na to jeszcze założę sobie żakiet taki do kostek, taki długi, w kolorze kremowym. Więc to będzie taka moja dopełniona stylizacja. Tak, postanowiłam na te święta założyć sobie coś takiego. Jakoś tak, nie wiem, pasują do tych świąt. Po prostu ta sukienka pasuje mi do klimatu tego świątecznego. No i dobra, jest ona bardzo wygodna i też mam zamiar ją nosić na co dzień. Na przykład jak będzie troszeczkę cieplej, pod jakieś płaszcze, żeby coś tam się działo, żeby stylizacje były takie bardziej, nie wiem, ekstrawaganckie i tyle.
I teraz bardzo ciekawa kurtka i powiem Wam, że od Davida Berego, tak chyba to się czyta, miałam bardzo dużo takich kurtek, kolekcję. Ta jest w bardzo ciekawym kolorze, jeszcze w takim odcieniu nie posiadałam kurtki od tego projektanta, ewentualnie w kolorze granatowym, czyli coś w odcieniach niebieskiego, ale ogólnie miałam i żółtą, beżową, różową i tak dalej. Dużo tego było. I kochani, powiem Wam, że ta bardzo mi się podoba. No na tyle, że ją kupiłam. Na razie ze mną zostanie. Mamy złote tutaj dodatki, co bardzo ładnie wygląda. I powiem Wam, że facet miał po prostu niezłą wyobraźnię. A dlaczego? Dlatego, że zrobił piękną duszę. I na nagraniu będzie widać, jak, czy też już widzieliście te nagranie, widziałyście, nigdy nie wiem, czy w czasie dobrze tutaj się <laughs> zgrywam z tym, co mówię, żeby wyświetlała Wam się też odpowiednio stylizacja w odpowiednim momencie. No więc kochani, facet zna się na rzeczy, ponieważ zrobił piękną duszę i ja tę kurtkę sobie przewróciłam na drugą stronę standardowo, bo lubię to robić. I mamy tutaj piękną, pikowaną taką bomberkę w tym momencie. Też zmienił się totalnie charakter tej rzeczy. Czy przeszkadza mi napis tutaj David Berry? Nie wiem, nie sprawdzałam nigdy tak naprawdę, kto to jest. Więc sprawdzę sobie chyba po filmie, ale nieważne. Jakoś to mi nie przeszkadza. Jeżeli będzie mi to przeszkadzało, bo ogólnie nie lubię jakichś takich napisów za bardzo, to sobie tutaj coś naszyję i zmienię tę rzecz. Wieszak teoretycznie też mi nie przeszkadza. Fajne są te guziki, ponieważ są bardzo uniwersalne. Czy przewrócę tę kurtkę czy jest ona na stronie właściwej, czy na podszewce, nieważne, mogę sobie w każdym momencie tę kurtkę zapiąć, więc guziki są w porządku. Także mam dwa w jednym. Lubię ten patent. Wiem, że dużo osób też zainspirowałam przewracaniem rzeczy na drugą stronę. Wysyłacie mi swoje zdjęcia, swoje propozycje. Naprawdę też bardzo fajnie kombinujecie. Ostatnio jedna z moich ukochanych obserwatorek wysłała mi kożuszek, który ma ode mnie, który kupiła ode mnie i sobie go obcięła i też przewróciła na drugą stronę. Rewelacja, bardzo mi się to podoba. No i dobra, i taką mam teraz kurtkę i zobaczcie, ona jest taka designerska w tym momencie. Ktoś mnie zobaczy na ulicy, to będzie się może zastanawiał, może nie, skąd ta kurtka pochodzi. Oczywiście tylko takie cuda w lumpeksach. Teraz, kochani, przepiękna sukienka. Jestem w niej zakochana bardzo, taka romantyczna, delikatna. No i tutaj mała przeróbka była z mojej strony przed nagraniem. Zwężałam ją sobie do tego momentu, dlatego że była przyszeroka, cudowna, przepiękne guziki, one tak ślicznie tutaj wyglądają. To jest taka łączka, to jest taka delikatna sukienka wiosenno-letnia. I powiem Wam, że gatunkowo jest świetna. To jest chyba bawełna albo wiskoza, ale coś na pewno z tych rzeczy.
Dobra, nie będę tego czytać. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, skąd ta sukienka pochodzi, no to oczywiście Wam napiszę. No i dobra. No jestem bardzo zadowolona, słuchajcie. Bardzo, naprawdę. To jest taka sukienka, która rewelacyjnie sprawdzi się latem, nawet w upalny dzień, dlatego że po pierwsze ten materiał jest fajny, już czuć, że to jest coś miłego, no i będzie przepięknie wyglądała. Sprawdzi się rewelacyjnie. Teraz, kochani, taka bluzka w aniołki. Zobaczcie, ona jest prześwitująca. Ja pod spodem sobie założyłam, pod spód ubrałam taką na ramionczka basicową, szarą bluzkę i gdzieś ona tutaj pasuje do tej stylizacji. Też ona gdzieś tam wystaje, to tak jakby w połączeniu z tymi spodnico-spodniami, nie, to są spodnie właściwie, robi się taki jakby pasek się tworzy. Gdzieś to się fajnie łączy i podoba mi się ta stylizacja. Teoretycznie można tutaj nosić bieliznę w kolorze nude na przykład i nie muszę tutaj pod spód nic zakładać. Nie jestem zwolenniczką zakładania bluzek takich właśnie bokserkowych, jakichś pod jakiekolwiek bluzki. Nie do końca to mnie jakby przekonuje, ale ta jakoś tak się tutaj wkomponowała, że jej tak jakby nie widać. Uzupełniła tą przestrzeń odpowiednio i gdzieś to fajnie wygląda. Także taka bardzo delikatna bluzka. Dzisiaj są takie rzeczy bardzo, nie no, na początku były takie wściekłe, takie szalone, dyskotekowe, nie wiem, kiczowate może trochę, ale gdzieś podobają mi się. I teraz na przykład taka ostoja, oaza spokoju. No, jak trzymam tę bluzkę, to dosłownie jakby wiatr na mnie tutaj, takie podmuchy wiatru czuję, słuchajcie. No, serio. I teraz będzie trochę rzeczy takich artystycznych, właściwie dwie rzeczy takie artystyczne. No i szlafrok, kochani, który był widoczny na nagraniu. To właśnie ta rzecz, ten sam szlafrok, który widzieliście, jest rewelacyjny. W dotyku przypomina jedwab. On wygląda jak jedwab, jak jedwabna rzecz. Bardzo luksusowo i drogo <laughs> wygląda ten szlafrok, jest cudowny, nie ma nigdzie żadnych dziur, ubytków i tak dalej. W środku mamy frotę. Teoretycznie można go sobie przewrócić też na tą stronę, na stronę fioletową. Nie próbowałam jeszcze, słuchajcie, bo zainspirowała mnie ta strona, ta podszewka właściwie. I przez to, że jest ta frota w środku, to jest to takie cieplejsze, bardzo mi się ten szlafrok podoba. To jest taki płaszczyk, dzisiaj zawiązany, natomiast też będę go nosiła tak na luźno, na zasadzie takiego blazeru, bo lubię tak nosić, czy jakaś dopasowana sukienka ewentualnie, albo też spodnie od garnituru w kolorze białym. Nie mam takich, ale muszę sobie takie kupić. I będzie gotowa też stylizacja, bardzo fajna. Kocham szlafroki, jak widzicie, kupuję je cały czas. Jeżeli takie się trafiają, no to po prostu jestem zadowolona i je biorę. No i to jest taka rzecz bardzo, bardzo wyjątkowa. Naprawdę, szlafrok może stworzyć taką stylizację, że wyczarować. Rewelacja.
Teraz, kochani, dzisiaj dużo takich wstawek, nie wiem jak długi będzie ten film, ale trochę takich vlogowych, powiedzmy, wstawek ponagrywałam dla Was, powiedzmy vlogowych, no nie wiem. Przenosimy się na chwilę do mojej pralni, pralnio-suszarni. Nie przestraszcie się, to będzie pralka działała i tak dalej. Dobra, przenosimy się.
Witajcie kochani w mojej pralnio-suszarni. Tak, zobaczcie, tutaj kupiłam sobie, znaczy nie tutaj, kupiłam w lumpeksie bardzo fajną kurtkę skórzaną, taką vintage. Ona tak się prezentuje. To nie są żadne zniszczenia, to jest po prostu taki wzór, ale ja bym chciała troszeczkę ją sobie przerobić. Mam też taką bluzkę, którą ktoś zrobił w taki sposób, że to jest chyba ten taki brokat. Nie wiem nawet, czy to można wyprać, ale planuję sobie te elementy powycinać. I zobaczcie ogólnie, jak to się fajnie komponuje już z tą kurtką. Tak obok siebie leżało i na myśl mi to właśnie przyszło. Sorry za dźwięki pralki, ale no pierze się jak zwykle u mnie w pralni. Zawsze się coś tutaj pierze. Dobra, pokażę Wam później może efekt końcowy, albo na przykład taki projekt jakby, jak to wszystko ułożę, taką kompozycję tej kurtki.
Kochani, widzieliście na nagraniu, widziałyście, że pokazywałam tę kurtkę. Słuchajcie, to jest na razie poprzyczepiane szpilkami. <coughs> Gdzieś powycinałam te elementy już z tej bluzki. No i one bardzo tutaj pasują do tej kurtki. Słuchajcie, ja chciałabym się w tym specjalizować. Chciałabym specjalizować się w ratowaniu w ten sposób rzeczy, dawaniu im drugiego życia na zasadzie przeróbek. Ja chyba nie wiem, czy... No może dla samej siebie nauczę się gdzieś szycia od podstaw, ale kurczę, to jest taki mój konik. Te przeróbki to jest mój konik i nie wiem, czy w to nie iść, bo ciągle się nad tym zastanawiam, ciągle mam taki dylemat w życiu i ciągle jakby nie mogę się tylko tym zająć i to jest straszne, wiecie, powiem Wam, że to jest straszne. Na dzień dzisiejszy nie mogę sobie na to pozwolić i wcale nie jest tak, że ja robię co chcę z jednej strony, bo chciałabym się tylko tym zająć, a nie mam takiej możliwości. Muszę też jakby mieć jakąś pracę. No, także to wszystko jest, to wszystko tak wygląda. Moi drodzy, no i zobaczcie, no trochę to się wygina, bo to jest takie, przez to, że jest na tym brokat, to gdzieś to się wygina. Ja to oczywiście poprzyszywam, na razie jest to poprzyczepiane szpilkami. Wyświetli Wam się stylizacja, bo ja gdzieś to ubrałam, żeby Wam to pokazać, jak to wygląda mniej więcej. Tylko że tak, szpilkami pościągałam ten materiał w kurtce, bo jak to zaczepiałam, to gdzieś ona się tak ściąga, deformuje.
Także nie będzie to pewnie dobrze wyglądało, zwłaszcza ten kwiat tutaj widzę, że się zdeformował. Ale chodzi o to, że zobaczcie, jak mamy te kwiaty, takie ząbki tutaj są, to zwróćcie uwagę, na tej kurtce też mamy takie ząbki, no powiem tak po prostu po chłopsku, takie ząbki i to jest tak mocne nawiązanie, to siebie tak przyciąga, jakby te kwiaty ktoś stworzył na potrzeby tej kurtki, żeby ją uratować, bo powiem Wam, że jak tych kwiatów nie ma, to ktoś może pomyśleć, że to jest stary obdrapaniec, a taka nie jest prawda, ale gdzieś to może tak się kojarzyć. Natomiast w momencie, kiedy ja poprzyczepiam sobie te kwiaty, to już będzie taki projekt, który bardzo mi się podoba. No i zdecydowanie wystarczy tutaj, myślę, że więcej rzeczy nie będzie na tej kurtce, aczkolwiek mam ochotę poprzyszywać na nią tutaj jeszcze czerwone takie cyrkonie, które są na projekcie 360 i też będzie bardzo ładnie, szlachetnie to wyglądało. Kochani, teraz przez to, że jest pogoda ni taka, ni siaka, jeszcze noszę takie futrzaki sztuczne, krótkie zdecydowanie, zobaczcie. Taki malutki, włochaty goryl w kolorze szarym. To jest futerko, które bardzo mi się podoba, czuję się w nim super i mogłabym mieć takie futerka we wszystkich możliwych kolorach, bo czuję się w nich bardzo dobrze. To jest marka New Look, czyli sieciówkowe futerko, które oczywiście kupiłam w second handzie w Tania Odzież Retro. Niezniszczone w ogóle, jak nowe, jeszcze je wyprałam i wysuszyłam w pralce, Boże, wysuszyłam w suszarce elektrycznej, to stało się takie puszyste. No, także bardzo fajna rzecz. Jeszcze teraz je noszę. Oczywiście za chwilę zrobi się ciepło, tak mega ciepło, no to już gdzieś je poodkładam. Już sporo rzeczy odłożyłam, ale to futerko jeszcze zostaje ze mną na chwilę. Kochani, ostatnie dwie rzeczy na koniec. Pierwsza rzecz to jest bardzo taki szlachetny żakiet, który niesamowicie mi się podoba. Jego szlachetność też wynika z tego, że jest bardzo ładnie obszyty i to tworzy właśnie takie obszycie po królewsku. Tutaj mamy też bardzo ciekawe rękawy, dlatego że jest dużo guzików i one też są takie królewskie. No i ogólnie tak to prosta marynarka, prosty żakiet. Dwie stylizacje Wam się wyświetlą, jedna chyba z paskiem, druga bez paska. Mam nadzieję, że bzdurnie opowiadam. Dobra, jedna bez paska, najpierw od tej zaczniemy. Więc jest to rzecz na mnie taka przyszeroka. Ja to nazywam oversize'owa, żeby to bardzo dobrze brzmiało. Natomiast też druga musi być z paskiem, żeby pokombinować sobie. I zdecydowanie wybieram tę z paskiem, bo lepiej się w niej czuję. Lubię takie żakiety i ten akurat kupiłam w sklepie Ubieram w tamtym tygodniu. Jeżeli chodzi o jego skład, to nie widzę tutaj metek, nie widzę też żadnej marki, nie wiem skąd on jest, więc pozostańmy przy tym, że jest z second handu i to jest najważniejsze. Mam nadzieję, że zdążyły Wam się wyświetlić te moje dwie stylizacje z tym żakietem, bo teraz jak podchodzę tak trochę do Was w tych stylizacjach, to one są dłuższe i nie wiem, czy zdążę tutaj po prostu wszystko powiedzieć i żeby te stylizacje zdążyły Wam się powyświetlać. No, ale ogólnie rzecz biorąc powiem Wam, że żakietów mam bardzo dużo i za każdym razem po prostu też w lumpeksach znajduję coraz nowsze, coraz jakieś ciekawsze propozycje. Jestem zachwycona.
Ostatnia rzecz na dzisiaj to jest taki sweterek, który jest w kolorze blado-żółtym, ale ma charakterystyczne tutaj zdobienie. Ostatnio wystąpiłam w takiej, miałam pomalowane usta na bardzo mocny taki ciemny brązowy kolor. On by tutaj pasował do tego swetra ze względu na te wstawki. Natomiast już sobie darowałam, ponieważ to nie jest tak prosto do jednej stylizacji namalować sobie usta, za chwilę zmywać i pokazywać kolejne rzeczy, a jakby do tych pozostałych tak średnio by mi dzisiaj te brązowe usta pasowały, tylko do niektórych, na przykład do tej fuksji to już niekoniecznie, słuchajcie, to już bym się źle czuła. No i dobra, i taki sweter sobie ostatnio kupiłam, jest on bardzo stary, ale jest fajny. Z tyłu tak się prezentuje, ma dość taki głęboki dekolt wycięty w kształcie litery V, no ale jest on taki na zasadzie, ma odpowiednią granicę bezpieczeństwa, więc nic mi tam nie widać, nie ma metek, ale wiecie co, to jest, może być ta bawełna, zapomniałam jak ona się nazywa, ta taka mocniejsza, już to była taka dziwna nazwa. Mam ją na końcu języka, ale Wam teraz tego nie powiem. Będziecie wiedziały, o co chodzi. No na pewno jest to, bo to nie jest sztuczny materiał, tylko to jest taki wiskozowo-bawełniany sweterek. Kochani, to wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie, kochani, w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. I jeszcze, kochani, zanim powiem, że Was pozdrawiam, to tylko chciałam powiedzieć, że w tym tygodniu będzie pewnie film z jakimś kolorem, czyli chyba pomarańcz. Zobaczę, ile tych rzeczy mam. I będzie film porównawczy, bo dawno takiego filmu nie było, a nazbierałam ostatnio dość dużo rzeczy takich do porównania, więc taki film się, myślę, pojawi. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.